Salve amici! Oglądacie kolejny film przewodnika po preposizioni i ćwiczenie na mówienie z użyciem włoskich przyimków. Zaczynamy z przymrużeniem oka. Questa è la pietra, mówi Davide, che ho regalato a Golia. Che ho regalato a Golia. To, ten tutaj, to jest kamień, który podarowałem Goliatowi. Regalare a chi? Regalare a Golia. Podarować, dać Goliatowi. Questa pietra non è mai tornata a me. Questa pietra non è mai tornata a me. Ten kamień nigdy do mnie nie wrócił. Proszę zobaczyć. Tornata a me, a me. Dzisiaj zajmiemy się wyrażeniem z przyimkiem a, a chi, ewentualnie a che cosa. Dare qualcosa a qualcuno. Dare qualcosa a qualcuno. Dać coś komuś. A qualcuno komuś. Io do un libro a Marco. Io do un libro a Marco. Daję książkę Markowi. A Marco. Io do a Marco. Ja daję Markowi. A zatem dzisiejszy schemat preposizione z czasownikiem wygląda tak. Dare a qualcuno. Dać komuś. Regalare a qualcuno. Podarować. Inviare a qualcuno. Wysyłać. Telefonare a qualcuno. Telefonować. Chiedere a qualcuno. Pytać, prosić, żądać. Credere a. Wierzyć komuś w coś. Na marginesie credere in Dio. Jest różnica. Credere in Dio. Wierzyć w Boga. Czasownik credere. Credere a chi? Credere a che cosa? Pod spodem non ti credo. Nie wierzę ci. Non ti credo. Słówko ti jest to zaimek pronome indiretto. Ten zaimek składa się tak naprawdę z preposizione a oraz innej swojej formy zaimka te, czyli ti to jest a te. Non ti credo, a więc non credo a te, non credo a te. I dalej. Non credo ai fantasmi, nie wierzę w duchy, nie wierzę w zjawy. Można credere agli spiriti, ai fantasmi, czyli w duchy. Credere ai miracoli, wierzyć w cuda. A chi, a che cosa. I nasze zdania z ćwiczenia na mówienie. Jak zwykle spróbujmy ułożyć samodzielnie i wypowiedzieć głośno konkretne zdanie zgodnie z sugestią i kontekstem. A chi vuoi offrire un caffè? A chi vuoi offrire un caffè? A propos, tutaj mamy un caffè sospeso, czyli taki wywodzący się z Neapolu zwyczaj, że można w barze wykupić kawę dla kogoś, kto tego potrzebuje. Przetłumaczymy to jako kawa zawieszona, czy kawa w zawieszeniu. Osoba, która będzie tego potrzebowała, może poprosić o kafe, czyli o kawę, którą ktoś wcześniej wykupił i zostawił dla potrzebującego. A chi vuoi offrire un caffè? Stop.
Vorrei offrire un caffè a una persona sconosciuta. Vorrei offrire un caffè a una persona sconosciuta. Ewentualnie możemy też powiedzieć vorrei offrire un caffè a chi ne ha bisogno. A chi ne ha bisogno. Temu kto, a chi, temu kto jej potrzebuje. O tym słówku ne napiszę więcej w e-booku. A chi stai scrivendo? A chi stai scrivendo? Scrivo un messaggio alla mia amica Marta. Scrivo un messaggio alla mia amica Marta. Sto scrivendo a Marta. Sto scrivendo a Marta. Mamy tutaj formę gerundio, scrivendo, czasownik stare, co właśnie robisz w tej chwili? Sto scrivendo, piszę, jestem piszący. Perché vuoi andare alla posta? Perché vuoi andare alla posta? Stop. Vorrei spedire una lettera ai miei genitori. Vorrei spedire una lettera ai miei genitori. A chi non piacciono i film gialli? A chi non piacciono i film gialli? Il giallo, il romanzo giallo, il film giallo. Il giallo, żółty, tradycyjna nazwa kryminału, od żółtych okładek. A chi non piacciono i film gialli? Stop. I gialli non piacciono a mia sorella, a me invece piacciono molto. I gialli non piacciono a mia sorella, a me invece piacciono molto. Cosa stai facendo in cucina? Cosa stai facendo in cucina? Stop. Sto preparando un pranzettino ai bambini. Sto preparando un pranzettino ai bambini. Ewentualnie sto preparando il pranzo, tak? Sto preparando il pranzo ai bambini. Il pranzetto, il pranzettino to jest zdrobnienie od il pranzo i zwykle oznacza szybki, mały, smaczny obiadek. Szybka, mała, smaczna przekąska. A więc il pranzettino, veloce, piccolo, gustoso. A chi Marco ha portato questi fiori? A chi Marco ha portato questi fiori? Stop. Marco dà questi fiori alla sua fidanzata. Marco dà questi fiori alla sua fidanzata. Lucia legge una favola della buonanotte ai suoi nipoti. Lucia legge una favola della buonanotte ai suoi nipoti. Favola della buonanotte. Bajka na dobranoc. Stop.
Leggere ai bambini è una cosa importantissima. Leggere ai bambini è una cosa importantissima. Fabio racconta alla sua amica Maria quello che è successo. Fabio racconta alla sua amica Maria quello che è successo. A chi Fabio racconta quello che è successo? A chi Fabio racconta quello che è successo? Popatrzmy. Fabio racconta a Maria, Fabio opowiada Marii, quello che è successo, to co się przydarzyło. Tutaj mamy akurat czasownik succedere, succedere, a chi. Możemy też użyć accadere, accadere a chi, to znaczy wydarzyć się, przydarzyć się. I oba te czasowniki, succedere, a chi, accadere, a chi, występują z przyimkiem a. A chi. Quello che è successo a Fabio, to co się przydarzyło Fabiowi. Quello che è successo a Fabio. No i można by zapytać, che cosa è successo a Fabio? Che cosa è successo a Fabio? Wszystko to znajdziecie zapisane w e-booku i przetransformowane na ćwiczenie interaktywne. Informacje o e-booku znajdziecie w opisie filmu. I dalej. A chi Claudia ha venduto la sua auto? A chi Claudia ha venduto la sua auto? Claudia ha venduto la macchina al suo vicino. Claudia ha venduto la macchina al suo vicino. A chi chiediamo la strada? A chi chiediamo la strada? Chiediamo la strada a quel poliziotto. Chiediamo la strada a quel poliziotto. E quel poliziotto a chi sta spiegando la strada? E quel poliziotto a chi sta spiegando la strada? Quel poliziotto spiega la strada a mio marito. Quel poliziotto spiega la strada a mio marito. Tutaj mamy spiegare la strada, objaśniać drogę. Możemy użyć też indicare, indicare la strada. Popatrzmy, un'indicazione stradale. Indicazione stradale to jest drogowskaz, na przykład na autostradzie. Czasownik indicare. E quel poliziotto a chi sta indicando la strada? E quel poliziotto a chi sta indicando la strada? Komu właśnie wskazuje drogę? Komu oznacza drogę? Komu wskazuje drogę? A chi sta indicando la strada? Quel poliziotto indica la strada a mio marito.
L'insegnante deve ripetere la spiegazione agli studenti. L'insegnante deve ripetere la spiegazione agli studenti. Devo ripetere la mia spiegazione agli studenti. Devo ripetere la mia spiegazione agli studenti. I garść innych czasowników, które realizują ten schemat, to wyrażenie a chi, a che cosa. A zatem pensare a, pensare a, myśleć o. Na przykład penso a te, myślę o tobie. Inviare a, invio a un cliente, wysyłam do klienta. Domandare a, pytać. Domandiamo a chi lo sa. Zapytajmy kogoś, kto wie. Dire, dire a. Dicono a lui. Mówią do niego. Mówią jemu. Sembrare a. Wydawać się, zdawać się. A Marco sembra facile. Markowi wydaje się łatwe. Consigliare a. Radzić, doradzać. Consigliano a noi. Radzą nam. Nam radzą. Cantare a. Canta ai bambini. Śpiewa dzieciom. Prendere a. Brać dla kogoś. Prendo a tutti. Wezmę, biorę dla wszystkich. Na przykład coś do picia. Prestare a. Pożyczyć komuś. Presto alla mia vicina. Pożyczam mojej sąsiadce. Insegnare a. Nauczać kogoś. Insegnano agli studenti. Uczą studentów. Fare a. Robić coś dla kogoś, komuś. Faccio alla mia mamma. Robię mojej mamie na przykład coś do zjedzenia. Faccio alla mia mamma. Więcej tych czasowników znajdziecie w e-booku wraz ze zdaniami. E-book zawiera wszystkie zdania z każdej lekcji, ujęte w formie ćwiczeń, które można zrobić pisemnie, a także wypowiedzieć na głos. Zdania zaopatrzone są w krótkie komentarze gramatyczne. W e-booku są też linki do wielu pomocnych lekcji wideo. I oczywiście wszystkie te zdania ujęte są też w ćwiczeniu interaktywnym. I na koniec ciekawostka. Z Dawidem możecie sobie porozmawiać. Chattare con il David. Chattare con il David. Czatować z Dawidem. Taki czat, la chat col David di Michelangelo, jest możliwy na stronie Gallerii dell'Accademia di Firenze, czyli tam, powiedzmy, gdzie il David stoi w oryginale. Link zostawię pod filmem oraz w e-booku oczywiście.
I powiedzmy, że il Dawid powie: Questa è la pietra che ho regalato a Golia. Questa è la pietra che ho regalato a Golia. My możemy zapytać, Golia te l'ha poi restituita quella pietra? Czy Goliat potem zwrócił ci ten kamień? E Golia te l'ha poi restituita quella pietra? Te l'ha poi restituita, czyli tobie ją zwrócił, oddał ten kamień. Kamień, la pietra jest rodzaju żeńskiego we włoskim. Te l'ha poi restituita. Restituire a chi? A te. Zwrócić, oddać komu? Tobie. Golia te l'ha poi restituita quella pietra? I Dawid odpowiedziałby: No, non me l'ha mai restituita. Non me l'ha mai restituita. Restituire a me. Oddać komu? Mnie. Mi. Podsumujmy. Questa qui è la pietra che Davide ha regalato a Golia. Ale uwaga, zmieniamy teraz zupełnie sens zdania i przychodzi inny przyimek. È la pietra che Golia ha ricevuto da Davide. Golia ha ricevuto da Davide. To jest kamień, który Goliat dostał od Dawida. A więc ricevere da Davide. Otrzymać, dostać od Dawida. Regalare a Golia. Podarować Goliatowi. Otrzymujemy da qualcuno, ale dajemy a qualcuno. Riceviamo da chi, regaliamo a chi. Golia non ha mai restituito quella pietra a Davide. Golia non ha mai restituito quella pietra a Davide. Innymi słowy, quella pietra non è mai tornata a Davide. Quella pietra non è mai tornata a Davide. Ten kamień nigdy do Dawida nie wrócił. Popatrzmy, tornare a Davide. Pamiętamy z poprzedniej lekcji tornare da nonna, wrócić do miejsca, gdzie jest osoba. Tornare da nonna. Tutaj mamy wyrażenie tornare a Davide, czyli została jakby zwrócona komu? Dawidowi. Jeszcze raz. Quella pietra non è mai tornata a Davide. Ten kamień nigdy nie wrócił do Dawida w znaczeniu non è mai stata restituita a Davide. Non è mai stata restituita a Davide. Nigdy nie został Dawidowi zwrócony.
La pietra regalata a Golia, la pietra mai restituita a Davide. La pietra regalata a Golia, a lui. La pietra mai restituita a Davide, a lui. Mamy tu i nazwy, imiona, a także zaimki. A Golia, a lui, a Davide, a lui. Po lekcji wideo zajrzyjcie do e-booka. Możecie go oczywiście wykupić za grosze. W ten sposób wesprzecie mój kanał, te materiały, które są dostępne bezpłatnie. I oczywiście poświęćcie chwilkę na ćwiczenia interaktywne. Link do e-booka pod tym filmem w opisie filmu. Więcej różnych informacji na stronie włoski od zera kropka p l. Zajrzyjcie także na Facebook. Można zasubskrybować ten kanał na YouTubie i włączyć powiadomienia. Grazie a tutti, dziękuję wszystkim e a presto. Ciao, ciao, ciao.